Już dziewiętnastego listopada każdy będzie miał szansę rzucić palenie papierosów. Tradycyjnie w związku z obchodami Światowego Dnia Rzucenia Palenia w Gorzowie odbędą się imprezy. Jedna z nich, specjalna wystawa, pojawi się w Wojewódzkiej i Miejskiej Bibliotece Publicznej.
Kampania Papierosy pożerają cię żywcem. Kampania, która jest adresowana do ogółu społeczeństwa, ale szczególnie do osób palących. I to palących w obecności osób, które nie palą, czyli które narażają osoby na tak zwane palenie bierne. Kampanię rozpoczyna konferencja prasowa, która odbędzie się w Wojewódzkiej Miejskiej Bibliotece Publicznej w Gorzowie Wielkopolskim przy ulicy Sikorskiego sto siedem dziewiętnastego listopada o godzinie dwunastej i również w trakcie tej konferencji zaprosimy Państwa do oglądania wystawy. Wystawy pod tytułem Ostrzeżenia zdrowotne.
Wystawa będzie zapewne kontrowersyjna i nieco szokująca, ale właśnie taki jest jej cel.
Wystawa składa się z plansz, z szesnastu plansz, wzorów ostrzeżeń, które widnieją na paczkach papierosów w wielu krajach świata, między innymi Stanów Zjednoczonych, Australii, Belgii, Brazylii. I te ostrzeżenia zdrowotne to głównie kolorowe zdjęcia osób palących, czyli w, w, które mają jakąś chorobę nowotworową wywołaną właśnie paleniem tytoniu, bądź ich narządów wewnętrznych w różnych zaawansowanych stadiach choroby nowotworowej. Jest kontrowersyjna, jest taka wstrząsająca dla niektórych ludzi i być może to działanie chociaż na chwilę zmusi palaczy do zastanowienia się nad tym, co oni tak naprawdę robią, że szkodzą sobie, ale również swoim najbliższym, swojej żonie, swoim dzieciom, swojej matce, ojcu.
Oprócz wystawy w godzinach od dziesiątej do czternastej w Centrum Sportowo-Rehabilitacyjnym Słowianka będzie można skorzystać z bezpłatnych badań, takich jak pomiar tlenku węgla w wydychanym powietrzu, pomiaru ciśnienia tętniczego, tkanki tłuszczowej, a także glukozy we krwi. Ponadto specjaliści będą udzielać porad i konsultacji w zakresie zdrowego trybu życia.